Cześć kochane moje drogie osoby spod znaku bliźniąt. Zapraszam Was serdecznie na miesięczny horoskop. Będę omawiała miesiąc październik, tak więc zobaczycie, jak będą występować podstawowe tendencje przeze mnie tutaj omówione. Oczywiście na wstępie, jak zawsze, Wam dziękuję za to, że jesteście. Jesteście cudowni, kochani, wspaniali. Fajnie, że jesteście, że oglądacie, że się udzielacie. Pamiętajcie, tutaj na wstępie też chciałam właśnie podkreślić, że jeszcze jest taka możliwość, aby otrzymać kartę anielską, tą afirmacyjną. Tutaj niektórzy Was znają i wiedzą, o co chodzi. Wpisujecie słowo karta i otrzymacie w komentarzu kartę anielską, która będzie takim motorem może do działań, jakąś sugestią, afirmacją dla Was na przyszłość. Tak więc nadal jest to możliwe i możecie wpisywać słowo karta w komentarzu, by otrzymać wizerunek karty przeze mnie właśnie tutaj dla Was wylosowany, więc będzie mi bardzo miło. No i w ogóle jest mi miło, że jesteście z nami. Bardzo się cieszę oczywiście. Tam jak jeśli nie subskrybowaliście naszego kanału na YouTubie Ezo-porada, no to jest teraz szansa, tak, subskrybować ten kanał, by być z nami tutaj na bieżąco i nie przeoczyć żadnych naszych nagrań. Tak więc polecam, zapraszam. A jakie karty wyciągnę dla Was, drogie bliźnięta, na ten właśnie czas? Już patrzymy na pracę. As mieczy i król mieczy, a więc takie trochę surowe, stonowane karty na emocje. Giermek buław i giermek pucharowy, a więc ciekawe dwie karty takich młodych osób, młodej energii w emocjach, które odegrają dosyć ciekawą rolę, i zdrowie. Kapłanka oraz trójka mieczy, więc tutaj już zdrowie troszeczkę spadkowo, szczególnie druga połowa będzie wymagała od Was większej uwagi i zainteresowania, no i mogą pojawić się jakieś troszeczkę trudności czy nieprzyjemności, ale do tego dojdziemy. Zaczynamy od trochę surowego układu na aspekty oczywiście pracy. Pierwszą kartą jest As mieczy do 15 października. Jest to karta, powiedziałabym, mimo wszystko surowa, tak? Dlatego, że jest to karta konkretów. Przy tej karcie nie możemy folgować. Na przykład podejmując się jakiegoś zadania, tak? Jakiejś propozycji czy Podpisując umowę, powinniśmy być w pełni świadomi tego właśnie, co zostanie podpisane i na co się godzimy. To jest surowa karta, tu nie ma zmiłuj, tu raczej jest takie naprawdę rozliczenie w sercu, czy my rzeczywiście chcemy, na co się zgadzamy, z czym będziemy się mierzyć i musimy do tego podejść bardzo intelektualnie. Czy możemy założyć w tym czasie firmę? Tak, ale też musimy oprzeć nasze decyzje na racjonalnych pobudkach, nie na mrzonkach, nie na tym, co ktoś nam nawet opowie, tylko my musimy tutaj konkretnie wyselekcjonować te rzeczy, co są za, a te, które są przeciw i wtedy zadecydować. Jest to bardzo surowa karta i też uważajmy na formalności wszelkiego rodzaju, czyli na to, co się decydujemy, by potem nie mieć kłopotów po prostu prawnych. Tak samo się tyczy osób, które mają pracę. Tu również ten aspekt prawny jest bardzo ważny. Pilnujcie swoich obowiązków, dokładności ich wykonywania, po prostu bowiem może być surowa, napięta atmosfera. To jest czasem też karta rozliczenia, a więc jeśli myśmy zbierali dobre rzeczy, no to wiadomo, no to możemy liczyć na aneks, jakąś podwyżkę, przejście do kolejnego etapu, ale jeśli były kłopoty, to musicie się wziąć za właśnie jakość pracy, podejście do niej i jakby wyselekcjonować działania, które po prostu oddalą Was od pewnych kłopotów. Tutaj też na prawo musimy uważać. Przy tej karcie nie folgujemy z prawem, nie oszukujemy, nie starajmy się omijać pewnych rzeczy, bo niestety jest to taka dosyć sztywna karta, bym powiedziała, i sprawiedliwa, czyli jeżeli coś tutaj no, gdzieś tam zrobimy nie tak, to to wyjdzie. Tak więc uważajmy i raczej dialogi surowe, dużo rozmów mogą być też właśnie te dokumenty czy sprawy piśmienne mogą się przewijać. Natomiast po 15 też troszkę surowa energia, bo jest to energia króla mieczy. Po 15 października tutaj tak jakby pewne rzeczy też będą wymagały intelektualnego, bardzo surowego nastawienia, także dyplomatycznego. Owszem, nie ma tutaj tego elementu rozliczania. Tutaj możemy podpisać jakąś umowę z osobą, która może nam dać pracę, ale na przykład trzeba pilnować szczegóły umów, pilnować tego król mieczy nie zawsze pilnuje. Tak, on jest taki, że tam nie do końca podchodzi do pewnych rzeczy poważnie. Czasami niestety tak jest w tej karcie i my dyplomatycznie przypominamy, czy pilnujemy tak, żeby nie wzbudzić takiej trochę negatywnej aury. Król mieczy jest też wymagający, a więc musimy ze wszystkich sił starać się tutaj pokazać intelektualnie, dobierać słowa, by nie wchodzić w niepotrzebne utarczki.
Mamy pracę również, ten król mieczy jest surowy i tutaj też uważałabym na jakość pracy, czyli nawet jeżeli już trochę lepiej było, tak, to i tak patrzymy na jakość pracy, nie staramy się tutaj wchodzić w konflikty, zwady, krytykę traktujemy jako mobilizację, ale nie agresja, więc nie możemy walczyć tutaj w sensie siłą czy nietaktem, bo król mieczy od razu nas zetnie i jest to bardzo surowa karta. Jeżeli chcemy załatwić coś z królem mieczy, to nie zawsze może to wychodzić. On jest konkretny dla siebie, więc on, jeżeli nie będzie miał ochoty na coś, to on to tego nie załatwi po prostu. Więc jeżeli chcemy ważne rzeczy załatwiać z królem mieczy, mogą one nie wyjść, bo on tutaj jest taki nie zawsze przystępny, ale musimy za to postępować cały czas taktownie. O tym trzeba pamiętać. No i również też jakieś dokumenty mogą być tutaj ważnymi do podpisania. Tak więc ten czas październikowy jest taki zawodowo surowy, wymagający, intelektualny, no i dużo dokumentów, formalności. A uczucia. Mamy dwie ciekawe karty. Pierwsza karta to Giermek Buław do 15 października. Jest to energetyczna karta osób młodych, tak, młodszych, które są bardzo charyzmatyczne, takie przebojowe, gadatliwe, takie pełne właśnie pozytywnej energii. Tutaj możemy liczyć na jakieś zbliżenie, na ciekawy kontakt, na w ogóle wielość wiadomości i ożywienie. Czy tutaj wejdziemy w stałą relację? Raczej będziemy się uczyć, bo giermki to nauka mimo wszystko. Natomiast możemy też dzięki młodej osobie na przykład poznawać kogoś, czy poznać kogoś. Tak więc młoda osoba może być też łącznikiem w pewnych kwestiach. Także czekają Was ciekawe wiadomości i ogólnie może jakieś zaproszenie. Mamy kogoś, to także młoda energia będzie odgrywała w naszym życiu rolę. I jest to karta oczywiście dzieci, tak? W ogóle macie tu młodą energię, czyli możecie myśleć o tych dzieciach, chcieć je mieć lub po prostu z nimi spędzać czas, lub młoda osoba będzie łącznikiem pozytywnym między tutaj wami a na przykład partnerem, partnerką, co też może dodać takiej bardzo pozytywnej energii. Także będziecie się czegoś uczyć w ramach relacji dosyć spontanicznie. Ale nauka nie zatrzyma się na czasie do 15, tylko mamy po 15 też giermka, tylko pucharowego, czyli po 15 października również nauka, ale emocjonalna. Tam była taka działaniowa, taka tendencyjnie spontaniczna, a tutaj może chodzić o emocje, może trzeba będzie się czegoś nauczyć w emocjach. Dla osób samotnych giermek pucharów jest bardzo fajny, bo On niesie ten puchar, zaproszenie, on niesie dobre emocje, miłość, on jest wstępem, zaproszeniem, takim właśnie, taką bardzo korzystną energią, gdzie młody człowiek może być symbolem właśnie pojednania lub w takiej młodszej osobie po prostu się zakochamy i ta energia będzie tutaj bardzo dominującą. Też można by powiedzieć, że giermek pucharowy to dobre intencje osób, z którymi będziemy się spotykać, a więc to jest bardzo ważna informacja. Mamy kogoś, tu również czekają nas jakieś zaproszenia, wyznania, może partner, partnerka nam coś powiedzieć ważnego, to jest też karta prezentu, zaręczyn, ślubu w niektórych przypadkach i generalnie też aspekt młodej osoby może odegrać podobnie jak poprzednia karta pewną rolę. Także możemy chcieć mieć tutaj więcej dzieci, myśleć o nich lub spędzać właśnie z nimi czas, bo to jest bardziej karta właśnie rodzinna, mimo wszystko pucharowy aspekt jest bardzo rodzinny, bardzo emocjonalny i bardzo taki szczęśliwy. To też może być dobra wiadomość jakaś, może w kwestii właśnie dzieci czy dziecka. Więc układ tutaj emocjonalnie korzystny, fajny. I zdrowie. Zdrowie mieszane. No i właśnie, zaczynamy od pierwszej karty, tej lepszej, bo kapłanki do 15 października ona niesie Wam aspekt oczywiście intuicji, czyli cokolwiek się będzie działo, powinniśmy kierować się impulsami, intuicją, ona nam podpowie, co najlepiej robić, tak? No, ale w tym przypadku trzeba sobie ufać. Rozumieć pewne znaki, chcieć je dostrzegać. No i może być tak, że możemy wyczuwać intuicyjnie, czy dana terapia, lekarz, sposób leczenia, jakieś jedzenie, czy nam sprzyja, czy też nie. I powinniśmy kierować się właśnie tymi aspektami, dlatego że tutaj też możemy otrzymywać jakieś symbole w snach, które mogą wskazywać na pewne ostrzeżenia lub rady, tak? Czasami jest tak, że właśnie rozmawiamy tutaj na sesjach tarotowych i mówicie o tym, co się śni. I co ciekawe, są i ostrzeżenia właśnie, i rady, sugestie, których warto się czasem jednak posłuchać, bo nie bez powodu do nas przychodzą. Tak więc tutaj zwróćmy na to mocną uwagę, szczególnie w tym czasie, bowiem możemy otrzymywać jakieś istotne znaki. Tu zwróćmy uwagę na układ hormonalny troszeczkę i aspekt oczu, bo niestety w tej karcie Oczy jakby są troszeczkę newralgicznym punktem, no ale najważniejszy jest aspekt intuicji, czyli to, co się dzieje w nas, będzie tutaj symbolem tego, co może się dziać w przyszłości, czyli te znaki oczywiście będą odgrywać pewną rolę. No i tutaj możemy też pomoc dostać od kobiet, czy jakiejś mądrej kobiety w postaci rady, której warto się posłuchać. Tak więc ciekawa karta i ona rządzi do 15. Po 15 już troszeczkę trudniejsza karta, bo trójka mieczy. I co nam trójka mieczy mówi po 15? No niestety jest to karta rozczarowania, smutku, żalu, energii rozgrzebywanej energetycznie niestety przez nas samych też czasem, bo owszem, ona może oznaczać na przykład negatywne wiadomości, ale nie tylko. Tutaj może być też niestety tak, że wy możecie być tak rozstrojeni nerwowo, że możecie bardzo przeżywać pewne rzeczy i to może wpływać na jakość waszego życia, na napięcie. Tu uważajmy na układ krążeniowy, na serce, na bóle nerwowe, bóle sercowe na tle nerwowym. Uważajmy na oczy również tutaj. Delikatność dłoni się pokazuje. No i czasem jest operacja w tej karcie lub nieprzyjemne badania lub wiadomość, która niestety może nas w danym momencie rozczarować, a więc czekamy na coś korzystnego, a to może niestety w tym momencie nie być przyjemne lub my będziemy bardzo negatywnie niestety podchodzić do pewnych kwestii. Również gardło i krtań może być nieprzyjemne, jeśli chodzi o dolegliwości, ból i takie nieprzyjemności. I w tej karcie tutaj najważniejsze jest to, że nawet jeśli coś się stanie nieprzyjemnego dla nas, to nie pielęgnujmy tej negatywnej energii i nie wracajmy też do przeszłości, bo często pewne osoby przy tej karcie są rozżalone, nie jest coś zaleczone i cały czas żyją bólem, a więc trzeba się z tym uporać i postarać to zniwelować. Czasem tak jest, widocznie tak musicie przerobić pewne kwestie. Może ta karta ma coś Wam po prostu uświadomić, bo karty nie są takimi reprymendami dla nas, tylko właśnie takimi drogowskazami, żebyśmy działali inaczej, właściwie, lżej. Tak więc potraktujmy to jako sugestie, znaki, których warto się po prostu trzymać, by inaczej podejść do pewnych kwestii. Mimo wszystko układ ciekawy, myślę, że powinien się Wam spodobać, a zobaczycie, jak w praktyce on zaistniał w Waszym życiu. Dajcie znać w komentarzach, czekam tutaj na sugestie. Dziękuję zatem za uwagę, życzę wszystkiego dobrego, do zobaczenia, hej!